Today for the Bitcoin price.
Dzisiaj dla ceny Bitcoina. Czy to jest koniec gry dla Bitcoina?
Bitcoin game over. This is what literally almost everyone is screaming right now.
Takie zapytania i stwierdzenia krążą teraz dosłownie wszędzie.
And the most important question is, is it game over for Bitcoin?
Więc czy rzeczywiście mamy teraz koniec gry dla Bitcoina?
Well, I already talked about this.
Muszę przyznać, że wczorajszy spadek był bardzo nieoczekiwany.
I have to say, unexpected dump yesterday.
Chcę dzisiaj to wszystko oszacować, spojrzeć na to z góry i porozmawiać z wami, czy rzeczywiście jest to koniec gry na Bitcoinie.
Now I wanna evaluate a little bit. I wanna zoom out and talk with you. Is it game over for Bitcoin? Or are there some specifics in the charts which are pointing towards a very clear direction?
Czy może jednak są pewne zależności na wykresie, które pomogą nam określić konkretny kierunek, w którym zmierzamy?
Let's talk about that. Guys, smash up the like button to a new all-time high. If you joined today's video, you are definitely in for a treat.
Dajcie lajka dla nowego A T H, dziękuję wam bardzo za oglądanie, wasze wsparcie i jak zawsze oglądanie do samego końca.
Thank you so much for watching. Thank you so much for your support. And thank you so much as always for watching until the very last. I truly appreciate and love any single one of you.
Doceniam to bardzo i uwielbiam każdego z was.
Now let's go straight into the chat.
Teraz przechodzimy prosto do wykresu i oczywiście porozmawiajmy o Bitcoinie.
Uh, into the and let's talk about Bitcoin, right? I mean, I just posted here over on um, Twitter, basically like, I don't know, an hour ago or something, interesting Bitcoin fractal, right?
Dopiero co dodałem post na Twitterze, może godzinę temu, o tytule Interesujący fraktal. Dobrze znacie ten wykres, gdzie mamy zbieżność z poprzednim cyklem i zachowaniem ceny Bitcoina od dwa tysiące siedemnastego do dwa tysiące dwudziestego roku.
Where I was actually talking, and you know this, you know this chart already, um, about this fractal where we had in, in the years between two thousand seventeen to two thousand twenty, March, three dumps down, right?
Trzy zejścia ceny do tego samego obszaru.
We had the first dump, then we had the second dump, like the first dump is before the all-time high.
Pierwszy punkt styku był przed wybiciem nowego A T H, tutaj mamy drugi na koniec dwa tysiące osiemnastego roku, a następnie trzeci w marcu dwa tysiące dwudziestego roku.
We had the second dump in the end of two thousand eighteen, November, I think it was, higher low. And then we had another one in March two thousand twenty, the Black Thursday dump with another higher low, right?
Potrójny dołek. A teraz nasz aktualny cykl wygląda bardzo podobnie.
Three triple bottoms here. And now this year, it looks, this cycle, it looks similar, right?
Start w dwa tysiące dwudziestym roku, pierwszy dołek, następnie mamy nieco wyższy, drugi dołek.
Where we had, starting in the beginning of the year two thousand twenty, one low, then we had a higher low.
W takim razie pojawia się pytanie, czy teraz możemy oczekiwać tego trzeci raz, że cena zejdzie nam w podobne okolice?
And now the question is, are we going to dump into this specific area again? And if so, is it going to be yet another high?
Jeżeli tak, to czy będzie to ponownie nieco wyższy dołek niż poprzedni?
Well, first of all, it looks like if this fractal would come into fruition, we would need another last dump down to at least the levels of thirty-two thousand, maybe even lower to like twenty-nine thousand U S dollars, which would still be a higher low for Bitcoin.
Jeśli miałoby dojść do tego, to po pierwsze potrzebujemy mieć ostatni mocny zjazd ceny w dół i co najmniej okolice poziomów trzydziestu dwóch tysięcy dolarów, może nawet trochę niżej do ceny dwudziestu dziewięciu tysięcy. I to cały czas będzie wyższy dołek na Bitcoinie.
Now that this begs the question, are we going to do that? Do we even have to follow this fractal?
Cofając się do naszego pytania, czy właśnie to się wydarzy, czy cena musi podążać tym fraktalem?
But more importantly, did we already maybe come down to that? Maybe we don't need this last capitulation.
Co ważniejsze, czy może jednak to już się wydarzyło?
I wanna talk exactly about the two scenarios which are on our table right now.
Może nie potrzebujemy tego trzeciego wyraźnego dołka.
I was posting in this thread actually below, note that the dip in January could have been the last one as well.
Przedstawię wam dwa scenariusze, które są teraz możliwe. Pod poprzednim postem na Twitterze dodałem kolejny, w którym napisałem, że styczniowy dołek mógł być właśnie tym ostatnim, a chodzi mi o ten moment.
I am talking about this January where we went lower here, almost touching it, right? I mean, with this, this is already the last capitulation.
Właśnie wtedy zeszliśmy ceną i prawie dotknęliśmy tego obszaru.
We could say so. And what I was saying is the previous cycle's last capitulation also had the highest low.
I to mogło być właśnie ostatnią kapitulacją. Również napisałem, że w poprzednim cyklu miejscem, który oznaczał ostateczną kapitulację, był niższy dołek.
So what I was talking about for quite some time here as my worst case scenario, so to speak, I think the bottom for Bitcoin, if it's not in yet, like at least here in the micro scale, I don't think we are going to go lower than thirty-two to twenty-nine thousand.
Także od dłuższego czasu mówię o tym, że moim najgorszym możliwym scenariuszem na spadki dla Bitcoina jest zakres ceny od trzydziestu dwóch do dwudziestu dziewięciu tysięcy dolarów. Jeśli oczywiście nie mieliśmy jeszcze naszego dołka w skali makro.
I don't think actually, and honestly, guys, I can be blatantly wrong.
Mogę się mylić, ale moim subiektywnym zdaniem nie sądzę, żeby kiedykolwiek Bitcoin spadł poniżej dwudziestu dziewięciu tysięcy dolarów.
I wanna make very sure that you understand this. But my personal subjective prediction is that Bitcoin is not going to go below twenty-nine thousand U S dollars ever again.
Jeszcze raz to powiem, jeśli spadniemy niżej, proszę, nie wytykajcie mnie palcami, to jest moja subiektywna opinia, której jestem pewien.
Once again, if we go lower, please don't point with the Finger towards me. This is my very determined statement.
Mam ją z wielu różnych powodów.
I'm very sure about that, but it's my subjective opinion.
Mamy tutaj bardzo dużo psychologicznej pewności. Nawet MicroStrategy będzie upłynnione na poziomach dwudziestu sześciu do dwudziestu siedmiu tysięcy dolarów.
And it is for many different reasons. We have so much psychological confidence here. I mean, even MicroStrategy is going to be liquidated at, I don't really have a margin around the levels of twenty-six, twenty-seven thousand U S dollars.
Nie widzę tego. Naprawdę nie widzę tego. Chcę, żeby to było dla was jasne.
I do not see this coming. I do not see this coming for Bitcoin.
Właśnie dlatego, mimo że mamy czerwone dni, mój najgorszy możliwy scenariusz zostaje taki sam jak przez ostatni rok.
This is something I wanna make very clear. This is why, even though we are seeing these very red days, my worst case scenario stays as per the last twelve months at twenty-nine thousand U S dollars for the worst case scenario.
Jednakże to nie znaczy, że powinieneś sprzedać teraz wszystko i poczekać na niższe poziomy.
However, that doesn't mean you should sell everything right now.
Wow, spójrzcie na ten rysunek Picasso.
Oh, look at that Picasso painting. That you should sell everything right now and just wait for these levels to come. What if, what if this third low was already in?
Co jeśli ten trzeci dołek już był? I to jest to, co pisałem wcześniej.
And this is something I was posting here also.
Morał z tej historii jest taki.
If you scroll lower, moral of the story, by just holding, you'll probably do the best.
Przez trzymanie prawdopodobnie robisz najlepiej.
And this goes, I always for Bitcoin.
I to zawsze można powiedzieć o Bitcoinie.
Let me know what you think about that.
Dajcie znać, co o tym myślicie.
Let me know what you think about the very interesting fractal and this maybe view into the future.
Bardzo chciałbym usłyszeć twoją opinię.
I would be very interested in hearing your opinion. Thank you so much for watching here to the very end.
Dziękuję bardzo za obejrzenie i widzimy się już wkrótce w następnym wideo od M M Crypto i jak zawsze, jak zawsze.
We are going to see each other very soon in the next one. MMCrypto is as always.
Bye bye.
Bye bye.